No właśnie widziałem i lepsza decyzja. Ja jeszcze to właśnie trochę tak porozciągałem. Ale...
Tu jeszcze poleciałem za gościem, ale zupełnie nic nie było też. A potem jak poleciałem na przedpole, to tak całkiem, całkiem takie zero, coś tam.
Okej. Nie, to ja raczej takie, wiesz, minus 0,2, 0,3.
Nie, Rysio pewnie miał ukryte dopalacze.
Też tak sądzę, że to nie był uczciwy ten.
On zrzucił balast może.
Może.
<laughs> Wziął 10 litrów wody i zrzucił.